A dziś w Onet Rano raport gość Jan Strzeżek, gość w Warszawie, radny warszawski, z Bielan, dodajmy, i lider Stowarzyszenia Młoda Polska, a także, to też będzie istotne w tej rozmowie, były ważny polityk Porozumienia Jarosława Gowina.
Tak jest. Wszystko się zgadza.
Dzień dobry.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu w ten piątkowy poranek.
No to zacznijmy od Młodej Polski. Ma pan tutaj w klapie marynarki logo, to mi się kojarzy z pewnym dziś ministrem sprawiedliwości, który też swego czasu chodzi, on ma takie większe plakietki, Solidarna Polska, pan ma Młoda Polska mniejsze, ale żeby, żeby rozpoznawalność była, to jest.
Dumnie, jak najbardziej. Ja mam trochę mniejszego w takim razie.
Po co powstała Młoda Polska?
Przede wszystkim ja wychodzę z założenia, że brakuje silnego głosu młodego pokolenia w przestrzeni publicznej. To znaczy, jakbyśmy zauważyli, jak często młodzi ludzie zabierają głos, jak często młodzi ludzie dostrzegani są przez polityków, a zdaję sobie sprawę, że młodzi ludzie są niewdzięcznym elektoratem stosunkowo i bardzo ciężko kupowalnym i oczekującym maksymalnej autentyczności. Zdefiniowaliśmy, że są potrzeby i marzenia po- młodego pokolenia, które da się spełnić. To znaczy mieszkania, klimat i dobra edukacja. I my w tych trzech aspektach życia chcemy, pokazaliśmy już swoje propozycje i chcemy je wprowadzić w życie.
Chcecie wprowadzić w życie? No nie jesteście wielką partią, tu nie ma co się oszukiwać, nie jesteście partią, jesteście stowarzyszeniem, ale czy to stowarzyszenie to jest twór polityczny, tak by pan to określił?
Nie będziemy. No, są wśród nas politycy, są samorządowcy różnych szczebli, więc tak, chcemy funkcjonować w życiu politycznym, ba, chcemy czynnie brać udział w wyborach.
To na moment kropka, cytat z pewnego młodego działacza. Jestem zwolennikiem współpracy na opozycji, a nie powstawania kolejnych tworów w roku wyborczym. Wie pan, kto to powiedział?
Tak, ja, ja mówię o tworach politycznych, to znaczy o kolejnych listach, o kolejnych komitetach. Ja w życiu nie chciałbym być tym, który założy komitet wyborczy, który zarejestruje się w trzech, czterech okręgach, zabierze kilkanaście, kilkadziesiąt tysięcy głosów opozycji, ale nie sprawi to, że opozycja będzie silniejsza, nie sprawi to, że opozycja będzie miała kolejne mandaty.
No ale wie pan doskonale, że żeby te pomysły dla młodych realizować, to trzeba być w tej dużej polityce.
I dlatego...
Żeby być w dużej polityce, trzeba brać udział w wyborach, które się zbliżają.
Oczywiście.
W związku z tym pytanie, czy Młoda Polska, czy pan jako lider Młodej Polski prowadzi rozmowy z jakąkolwiek partią opozycyjną? Nie mówię o starcie, mówię o prowadzeniu rozmów z jakąkolwiek partią opozycyjną, żeby wejść na listy takie czy inne, jakiekolwiek one by były, listy opozycyjne.
Tak, oczywiście. Oczywiście, że tak. I to też mówiłem od początku, kiedy Młoda Polska powstała. Najpierw kwestie programowe i to efektem tych rozmów programowych była konwencja Stowarzyszenia Młoda Polska w ostatnią niedzielę. Także na tej konwencji pojawili się wiceprezesi Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego, Michał Kobosko i Urszula Pasławska.
I to są te ugrupowania, gdzie szukacie współpracy i wsparcia.
Tu na razie znaleźliśmy płaszczyznę na niwie programowej, z czego bardzo się cieszę. Czy uda się znaleźć porozumienie, nomen omen, na płaszczyźnie politycznej, to się jeszcze okaże. Nie mam zamiaru się z tym spieszyć. Najpierw trzeba też mieć pełną pewność, że te postulaty młodego pokolenia nie będą na czterdziestym czy pięćdziesiątym miejscu w priorytetach poszczególnych środowisk politycznych, tylko będą zdecydowanie wyżej.
Nie no, w priorytetach to hmm. pewnie będą wyżej, pytanie jak to będzie po wyborach.
O.
A czy poza P S L-em i Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, no bo to już pan przyznał, że te rozmowy y, trwają na temat jakiejś szerszej współpracy, pewnie okołowyborczej, z jakimiś innymi partiami opozycyjnymi pan rozmawia?
Sygnałów, pojawi, sygnałów i zaproszeń do rozmowy pojawiło się sporo. Tutaj nie będę oszukiwał, że jest inaczej. Po moim wyjściu z Porozumienia i po powstaniu Stowarzyszenia Młoda Polska tych, telefo- tych telefonów, zresztą no muszę przyznać, było naprawdę, naprawdę dużo. My w tej chwili skupiamy się na tym, żeby rozwijać nasze stowarzyszenie, żeby też pokazać w najbliższym tygodniu kolejne pomysły i problemy młodego pokolenia, które są naprawdę poważne i z którymi PiS nic nie robi. Jak tylko będą jakiekolwiek detale dotyczące ewentualnego startu czy ewentualnej szerszej współpracy politycznej z którymkolwiek ze środowisk politycznych, może być pan pewien, panie redaktorze, od razu daję znać.
A ja od razu państwu dam znać, żebyście państwo byli na bieżąco. Który z liderów politycznych w Polsce dla pana jako młodego człowieka jest tą osobą, z którą wiąże pan największe nadzieje?
Nie ma co ukrywać, że <clears throat> przepraszam, jeszcze taka delikatna, delikatna infekcja, muszą mi państwo wybaczyć. Nie ma co ukrywać, że pokoleniowo jest mi najbliżej ze względu na wiek do Władysława Kosiniaka-Kamysza i Szymona Hołowni, ale też z drugiej strony patrzę na to, że Donald Tusk będzie na pewno najsilniejszym liderem politycznym po tych wyborach, niezależnie od tego, ilu mandatów dokładnie weźmie, no to wszystkie badania pokazują, że to Donald Tusk będzie liderem największego środowiska politycznego w polskim Sejmie po wyborach jesiennych. Raczej nie ma możliwości, żeby pojawił się ktoś, kto nagle wejdzie na białym koniu i weźmie dwieście mandatów.
Ale jest człowiek, który pokoleniowo powinien być panu bliższy, bo ma zaledwie trzydzieści siedem lat. Sławomir Mentzen ten człowiek się nazywa.
Nie no, panie redaktorze, no, zaczęło się miło, względnie sympatycznie. No, mam nadzieję, że to będziemy podtrzymywać ten klimat dyskusji, bo akurat co jak co, ale pan Mentzen jest najbardziej fałszywym zbawcą młodego pokolenia, jaki mógł się w roku wyborczym pojawić.
Dlaczego?
No dlatego, że wciska młodym ludziom kit. To znaczy, jeżeli ja obserwuję Mentzena, który na TikToku przede wszystkim uśmiecha się i jest taki zadowolony, a z drugiej strony wiem, że pod tym płaszczykiem Mentzena na TikToku kryje się Grzegorz Braun, który tak naprawdę jest jednym z liderów Konfederacji, no to ja wiem, że młodzi ludzie są konsekwentnie przez Mentzena oszukiwani. To znaczy, niech Mentzen powie, jakie tak naprawdę ma poglądy w sferze społecznej. To od, od tego tematu ucieka. Dobrze wiemy, że jest...
One się zmieniają na przestrzeni lat, bo parę lat temu mówił coś innego, przygotowując podobno różne, różne ustawy, teraz mówi o czymś zupełnie innym.
Okej. Tylko, sorry, jak się proponuje projekt ustawy, który zakłada nawet do dziesięciu lat pozbawienia wolności za dokona- dla kobiety za dokonanie aborcji, no to raczej nie sądzę, że nagle teraz Mentzen będzie uczestnikiem Czarnego Marszu. Ja obserw- obserwuję swoje wypowiedzi na przestrzeni lat i one są w takich sprawach społecznych absolutnie niezmienne. Zresztą może pan redaktor w każdej chwili to sprawdzić, więc to jest jedno.
Będziemy też to sprawdzać, spokojnie.
Nie ma problemu.
Więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, Mentzen jest królem prostej odpowiedzi na trudne tematy. To jest akurat kalka Korwin-Mikkego, to znaczy na dowolny trudny problem, na dowolny problem odpowiada się jednym prostym zdaniem, co głównie sprowadza się do tego, przykładowo jest problem z uczelnią, zlikwidować uczelnię, obniżyć podatki, wszystko będzie dobrze. I jest próba tworzenia takiego przekonania, przekonania u młodych ludzi, że jak nie będzie państwa, że jak państwo nie będzie istniało, to każdy będzie miał Porsche, każdy będzie miał y, willę pod miastem i każdy będzie miał takie zarobki i takie oszczędności na koncie. No, no nie, no państwo tak nie działa i Mentzen też o tym wie i cynicznie oszukuje młodych ludzi.
Ale, ale patrzy pan na sondaże na pewno jak każdy młody albo starszy polityk, no sprawdza, jak tam to wszystko wygląda, badając opinię publiczną. No i te argumenty Mentzena na razie no, trafiają. Jeżeli chodzi o tę wielką batalię o młodych, no to on jest na czele w dużej mierze.
Pół roku do wyborów. Gdyby wyniki wyborów były równo identyczne z sondażami pół roku przed nimi, no to byłby to na pewno problem. Jednak dobrze wiemy, że przez pół roku może się zdarzyć absolutnie wszystko. Ja mam wrażenie, że największym ryzykiem dla Konfederacji Mentzena jest to, że da im się po prostu mówić. Wczoraj czytałem bardzo dobry wywiad z, z Mentzenem. Mogę powiedzieć w jakim, na jakim portalu? To
To był świetny wywiad, także możemy powiedzieć, to był w wirtualnej Polsce ukłony za naprawdę dobry wywiad i rozbrojenie różnych idei Sławomira Mentzena.
w Wirtualnej Polsce, tak, redaktor, redaktor Otóż to i się okazuje, to redaktor Słowik przeprowadził, o ile dobrze pamiętam tę rozmowę, no i się okazuje, że Mentzena, jeżeli się spyta o cokolwiek więcej, co nie jest w scenariuszu TikTokowego filmiku, no to gość jest absolutnie bez właściwości, bez jakiejkolwiek substancji w sobie.
Tak.
Okazuje się, że jest po prostu wydmuszką, którą zaprojektował scenarzysta jego filmików na TikToku.
Zostawmy Konfederację, skupmy się na młodych. Pan na konwencji swojej też tutaj między wierszami mówił o tym, że no w tym momencie młodym jest ciężko w Polsce, że mają trudno, że tych problemów, na które natrafiają, jest dużo.
Bo jest.
No to teraz kontrargument. Jest pewna grupa młodych ludzi, którym żyje się całkiem nieźle. Młody, kontrowersyjny działacz PiS dostał swój program. Satyra nie oszczędza nawet tych. Kojarzy pan tego człowieka? To słynny Oskar z e, TikToka. No i teraz będzie miał swój program. No to jednak PiS dba o młodych.
Nie no, zdecydowanie jest grupa młodych, którzy rzeczywiście żyje im się jak pączki w maśle. To znaczy był Bartłomiej Misiewicz, który, no który młody człowiek mógłby marzyć o tym, żeby go do dyskoteki wiozła limuzyna żandarmerii wojskowej? On miał. No tutaj pan Oskarek najpierw za to, że za to, za to, że szczuł na posłankę opozycji, wykorzystując jej rodzinną tragedię. Najpierw dostał pracę w państwowej spółce, zresztą zarządzanej przez ludzi Adama Bielana, co ciekawe w tej historii, a teraz jeszcze dostaje program telewizyjny. No, ja obwiniam PiS za to, jak młodzi ludzie są postrzegani w przestrzeni publicznej. To znaczy, jakbyśmy zobaczyli, kogo PiS, jakich młodych ludzi lansuje, no to zobaczymy Misiewicza, zobaczymy tego Oskarka, zobaczymy tego słynnego Edmunda od Macierewicza, zobaczymy wreszcie Łukasza Mejzę, który będąc przed trzydziestką jeszcze został ministrem i z którym wiąże się mnóstwo kontrowersji. Mam nadzieję, że to postać, która zniknie po tej kadencji z polskiej polityki, a jego nazwisko zostanie skrócone do jednej litery i zostaną przedstawione zarzuty za to wszystko, co zrobił. To jest pan Michał Moskal, który w tej chwili dzięki bliskiej znajomości z Jarosławem Kaczyńskim może, korzystając ze spółek Skarbu Państwa, finansować co chce w swoim okręgu wyborczym. PiS sprawił, że młodzi ludzie w przestrzeni publicznej są postrzegani w jak najgorszy sposób. To też jest do odczarowania.
No ale też trzeba dodać gwoli uczciwości, że przez no, dobrych parę lat pan był jedną z tych młodszych twarzy, która pojawiała się na konferencjach prasowych Zjednoczonej Prawicy, prowadziła te, te konferencje, no ale z politykami PiSu pan y, występował.
No, PiSu nigdy. Żadnych pisowskich nie. Nie, nie, z, z, poroz, z Porozumienia razem z Jarosławem Gowinem pracowałem. Nie wstydzę się tego. Blisko dziewięć lat byłem członkiem Porozumienia. Przyczyny mojego odejścia wielokrotnie tłumaczyłem.
Jasne. Y, ale miał tam pan też jednego kolegę w, wówczas, którego nazwisko już tutaj padło, Adam Bielan. Co by pan dzisiaj powiedział o działalności, która, o której piszą też media, mówią media Adama Bielana i jego współpracowników? Jest pan zaskoczony N C B I R-em i tym wszystkim, co dzieje się wokół tego tworu i pewnie też wielu innych?
Przede wszystkim Bielan kolegą nie jest. Myślę, że jakbym do niego zadzwonił w tej chwili, bo numer telefonu oczywiście mam, to no, nie sądzę.
No teraz na pewno, ale parę lat temu pewnie by odebrał.
Akurat Bielan zawsze miał taką tendencję do nieodbierania telefonów. Taka o nim krążyła legenda. Nie, nie jestem zaskoczony. Jestem zaskoczony na razie, że tak mało informacji na jego temat wyszło, dlatego że O, oczywiście, że tak.
Czyli jest więcej takich afer?
To znaczy musimy sobie zdać sprawę z tego, że takim mitem założycielskim partii Bielana i tego całego środowiska jest zdrada i chęć wspólnego zarabiania pieniędzy. Jeżeli patrzymy na N C B R, tam chodziło tylko o kasę. Tu sto dwadzieścia dwa miliony dla kumpla, tu pięćdziesiąt siedem dla kumpla, tu dwadzieścia pięć tysięcy złotych na umowie dla asystenta. To jest kwestia N C B R-u. Widzimy inne spółki, którymi zarządza Bielan. Tu czterysta tysięcy dla członków zarządu Business and Science Polska. Patrzymy na inne spółki, widzimy, że są sami ludzie Adama Bielana we wszystkich miejscach, które Bielan nadzoruje. Nawet są takie spółki, które zajmują się budowaniem mieszkań. I ich założeniem jest to, że mają budować tanie mieszkania na wynajem. Patrzymy na spółki. Tu prezesem jednej spółki jest dyrektor Biura Krajowego Partii Republikańskiej. Tu bliski współpracownik takiego śląskiego biznesmena związanego z Bielanem, Petrosa Towmasjana, też jest prezesem. Panowie się po radach nadzorczych porozchodzili. Hulaj dusza, piekła nie ma, wszystko za nasze.
A uważa pan, że taki podział łupów politycznych to jest efekt tej mitycznej, tej mitycznej umowy koalicyjnej, że tam rzeczywiście, no pan pewnie widział te umowy koalicyjne, kiedy wy byliście jako Porozumienie, nie pytam o to, jakie tam były zapisy, bo pewnie tego pan mi nie powie, ale czy w tych umowach koalicyjnych są rzeczywiście takie zapisy, poza tymi politycznymi, łączy nas program i trzy punkty, to potem pięćdziesiąt punktów, jak dzielimy spółki Skarbu Państwa i mniejsze, większe firmy.
Tak, dlatego że Bielanowi zawsze na tym zależało. To znaczy, jakbyśmy zobaczyli, w jaki sposób Bielan przyciągał do siebie polityków, bo przecież pierwotnie Partia Republikańska to chyba liczyła ze cztery osoby, czterech posłów, udało mu się kolejnych przeciągnąć. Kołakowski najpierw musiał zarabiać czterdzieści tysięcy w B G K, żeby potem zostać ministrem. Mejza na dzień dobry został wiceministrem sportu.
Inni też musieli dostać swoje łupy, swoje konkretne rzeczy w spółkach, żeby w ogóle do Bielana przystąpić. Jacek Żalek przecież też pierwotnie był ministrem, który w Ministerstwie Funduszy i Polityki Regionalnej nie miał kompetencji. Dopiero Adam Bielan zapewnił mu nadzór nad poszczególnymi instytucjami, z którymi widzimy, jak Żalek korzystał. Dlatego tak, jedynym spoiwem panów jest tylko to, żeby się podziałować pieniążkami, żeby mieć nadzór nad spółkami i żeby zapewnić sobie przyszłość finansową po tym, jak przestaną rządzić.
Czyli w takich umowach koalicyjnych rzeczywiście są takie zapisy konkretnego podziału spółek Skarbu Państwa, no i pieniędzy, mówiąc już zupełnie.
Znaczy to wszystkich umów koalicyjnych w historii nie widziałem. To mogę powiedzieć tak, przez pryzmat tej, która została opublikowana przez i dziennikarzy Wirtualnej Polski, i dziennikarzy Onetu, bo też widziałem takie publikacje u państwa, no to rzeczywiście widać, jaka jest prioryty- priorytetyzacja całej sprawy.
Ale część pan widział.
O kwestiach programowych trzy punkty. Pamiętam zapisy programowe dotyczące umowy Porozumienie PiS, które były realizowane i to była znacznie dłuższa lista. No ale przede wszystkim spółki, spółeczki, nawet asystenci w Parlamencie Europejskim, żeby na pewno każdy z ludzi wskazanych przez Bielana zarabiał pięć tysięcy euro. Nawet to.
A czy pana też kuszono, kiedy odszedł pan z Porozumienia, albo kiedy Porozumienie było rozbijane? No w dużej mierze przez Adama Bielana, to ten telefon, który już pan pokazywał, rozgrzewał się do czerwoności, dzwonili politycy PiSu z propozycjami?
I jak wychodziłem z Porozumienia, wtedy dostałem telefon z informacją, że młodzi zawsze się przydadzą i partia wszystko wybaczy. To taki telefon z PiSu od jednego z ministrów się oczywiście pojawił.
Z ministrów.
Tak, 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 tak. No przecież inaczej, inaczej nie byłby nawet traktowany poważnie. I tak nie był traktowany poważnie od razu.
Czy to minister, który kiedyś był pana kolegą w Porozumieniu?
Nie, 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 nie. I wcześniej, gdy Porozumienie odchodziło z rządu, również telefony się pojawiały. Wtedy chodziło o to, żeby Jarosława Gowina jak najbardziej upokorzyć i odebrać mu wszystkich współpracowników, więc mimo tego, że ja nie odgrywałem roli jako parlamentarzysta, to liczyło się, żeby Gowinowi zabrać wszystkich bliskich współpracowników. No oczywiście wtedy też takie, telef- takie propozycje odrzucałem.
Ale wtedy padały konkretne propozycje jakichś miejsc dla pana czy bliskich panu osób w spółkach Skarbu Państwa, albo w jakichś innych intratnych miejscach z budżetu państwa finansowanych?
Przecież przez pryzmat także tego, bo mam spore, sporą wiedzę, w jaki sposób koledzy i koleżanki z Porozumienia byli przekupywani. To znaczy albo pojawiały się, pojawiają się propozycje dotyczące um, stanowiska. Jest mowa, wybierz sobie, gdzie chcesz być sekretarzem stanu albo podsekretarzem stanu. Wybierasz ministerstwo i dostajesz taką fuchę, albo wybierasz, ile chcesz pieniędzy miesięcznie, na przykład mówi się trzydzieści tysięcy miesięcznie i wskazuje się osoby, które na słupa będą zatrudniane w danych spółkach, spółeczkach, żeby w razie czego zostawiły coś dla siebie i mogły oddać gotówkę.
Zostawmy tę kwestię.
No dość patologiczna sprawa, musi pan przyznać. No.
No pan to określił najlepiej, nie musiałem tego w ten sposób puentować. Czy jest pan zwolennikiem jednej listy opozycyjnej?
Ja jestem zwolennikiem takiego rozwiązania, które pomoże wygrać z PiS-em. Jeżeli jedna lista jest skuteczna, rozmawiajmy o jednej liście. Na razie badania pokazują, że jest potrzebny i silny blok, który jest w stanie mobilizować wyborców opozycji, czyli tu lista Platformy, tu lista Lewicy. Wspólna lista Lewicy i Platformy byłaby problematyczna, bo Partia Razem, czyli ta najbardziej radykalna część lewicy, która jednak ma swoich wyborców, mogłaby wtedy wypaść z takiego obiegu, ale potrzebny jest też blok centrowy, który byłby w stanie, i co jest uważam najważniejsze, przekonać część wyborców PiSu.
O tym bloku centrowym za sekundę jeszcze raz o jedną listę. Czyli jedna lista byłaby dobrym pomysłem pana zdaniem, gdyby udało się taką listę stworzyć opozycyjnie.
Byłaby dobrym pomysłem, jeżeli badania by wskazywały, że to jest najlepsza szansa na pokonanie PiSu. Sorry, tutaj trzeba być bezwzględnym, to znaczy
Czyli byłoby to coś podobnego do tego, co miało miejsce no, już cztery lata temu, czyli ko- Koalicja Europejska przy wyborach do Europarlamentu.
czy wtedy to się nie sprawdziło. Nawet gdyby...
A wie, a wie pan, co pan wtedy o tym mówił?
No mówiłem źle, dlatego że, i to już mówię, bez ideo, jeżeli, jeżeli jedynym spoiwem jest antypis, nic nie ma szans wygrać.
Spójrzmy. Ale mówił pan tak, ale sekundę. Koalicja Europejska to jest twór całkowicie bezideowy. Tam nie ma wspólnoty programowej. Ich jedynym celem jest pokonanie koalicji rządzącej. Tak pan mówił w roku dwa tysiące dziewiętnastym, to jest wpis z pana Facebooka.
Tak.
Czy dziś ta bezideowa wspólnota, nie mająca jednego programu, jest w porządku?
Nie, ja mówię, jeżeli z punktu widzenia politycznego, jeżeli badania by wskazywały na to, że to jest najskuteczniejsza metoda na pokonanie PiSu, okej, tylko że ja także w innych wywiadach, także z tego roku, wielokrotnie mówiłem, że jeżeli jedyną wspólnotą ideową opozycji będzie chęć pokonania PiSu, to to nie pojedzie, to to nie będzie wiarygodne.
Tylko wie pan, trudno połączyć chociażby, no, bliski panu w tym momencie P S L, Partię Razem, Donalda Tuska, liberałów, którzy gdzieś też tam się ukrywają, no tu programowo będzie naprawdę ciężko.
Oczywiście, że tak. Właśnie, właśnie o tym mówię. Że, że to może być gigantyczny problem i dlatego może po prostu nie wychodzić z żadnej z konfiguracji, że to będzie najskuteczniejsza metoda. A z drugiej strony, jeżeli mamy alternatywę, to znaczy osobno Lewica, osobno Koalicja Obywatelska i osobno e, Hołownia z Kosiniakiem, no to już wtedy ciężko zarzucić opozycji brak wspólnoty ideowej. Największym problemem opozycji będzie to, jeżeli opozycja będzie się zajmować sobą. Bo sorry, z punktu widzenia Nowogrodzkiej i Jarosława Kaczyńskiego najlepszy moment jest taki, jak opozycja gada o sobie i dyskutuje o tym, w jaki sposób iść, zamiast pracować i walczyć z PiS-em.
Mówił już pan o tym, że wiceprezesi P S L-u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt byli na pana konwencji. Czy dzwonił pan też do liderów innych ugrupowań opozycyjnych, żeby się pojawili, czy wybrał pan sobie P S L i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt?
Nie, tutaj akurat moje zaproszenie było skierowane do, bezpośrednio do Michała Koboski i do, i do przedstawicieli P S L.
Dlaczego tylko do nich?
Tu akurat rozmawiamy o współpracy ideowej. Tutaj jak te postulaty, które zaprezentowałem jeszcze przed konwencją, znalazły aprobatę ze strony tych środowisk i z tego miejsca jeszcze raz dziękuję za obecność.
Tylko współpracy ideowej, nie współpracy wyborczej.
Z racji, wie pan, panie redaktorze, ciężko mówić o współpracy wyborczej w momencie, kiedy jeszcze nie jest sformalizowana współpraca Polski dwa tysiące pięćdziesiąt i Polskiego Stronnictwa Ludowego. To ja, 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 zdaję, ja zdaję sobie sprawę.
No ale próbują się dogadywać, te rozmowy nie są proste, ale gdyby się na przykład dogadali, no to patrząc na y, geografię polskiej sceny politycznej, to gdzie by pan widział miejsce dla Polski, dla młodej Polski w tym momencie?
To, panie redaktorze, jak się dogadają, mówiąc kolokwialnie, to wtedy będziemy o tym rozmawiać. Ja nie ukrywam i tutaj nie staram się, nie staram się udawać, ale ten projekt mi się podoba.
Czy chciałby pan po prostu odmłodzić P S L i Polskę dwa tysiące pięćdziesiąt?
Nie, ja uważam, że rolą Młodej Polski w tych wyborach byłem, będzie to, żeby maksymalnie dużą grupę młodych ludzi przekonać do oddania głosu na opozycję. Także zabrać ich, tych wyborców młodych od Konfederacji, ale także spróbować ich jeszcze bardziej wyciągnąć ze strony PiSu i co najważniejsze, zmobilizować ich do pójścia na wybory.
Trudna, ciężka praca przed panem w związku z tym.
Nikt nie mówi, że będzie lekko. Sorry, polityka nie jest łatwa zabawa.
Co by pan powiedział dziś o Solidarnej Polsce? Jaka to jest partia?
W tej chwili no, jest to partia, która walczy o przeżycie, dlatego że Zbigniew Ziobro ma gigantyczny problem, bo wie, że samodzielnie będzie miał problem, żeby wystartować, a z drugiej strony wie, że jest na łasce i niełasce Jarosława Kaczyńskiego. To znaczy próbuje mobilizować swoje środowisko, próbuje zbierać podpisy pod projektami ustaw, ale wie, że to może być za mało do tego, żeby znaleźć się w kolejnym Sejmie, bo wszystkie decyzje padną na Nowogrodzkiej.
I o to pytam dlatego, że pojawiają się dość często w internecie, szczególnie po waszej konwencji, takie zdjęcia jak to, które przypominają no to, co w ostatnich latach miało miejsce, czyli no pana wspólne zdjęcia, tu akurat z Patrykiem Jakim, też z innymi politykami, kiedy no pan y, mówi systematycznie, że pan był w Porozumieniu, nie w PiSie, no ale na ulotkach wyborczych było to logo PiSu dość często.
Tak, to... Tak. Nie, to akurat, to, nie, nie, to, to, to no, zgodnie z prawem nie da się, nie można wrzucać loga innego niż komitet wyborczy.
Nie boi się pan tego, że to panu dziś zaszkodzi na tej nowej drodze politycznej?
Panie redaktorze, jakby ja nie udaję, że tego okresu nie było. To znaczy, przecież jakby to wyglądało, jakbym przyszedł do naszych, do pana redaktora i opowiadał naszym widzom, że ja nigdy z PiSem nie miałem nic wspólnego. Zostałem wybranym radnym z listy PiSu i także można znaleźć wszystkie moje wypowiedzi sprzed lat, bo przecież one nie są poukrywane, ja ich nie usuwałem, można wszystkie te chociażby w mediach znaleźć wypowiedzi, gdy Porozumienie było częścią obozu rządowego i także dlaczego Porozumienie częścią obozu rządowego, gdy byłem jego rzecznikiem czy szefem gabinetu politycznego Gowina, co się nam w tym nie podobało. To wszystko można znaleźć. A historia tej grafiki, pamiętam, była taka, że to było Porozumienie chyba z przedostatniego dnia kampanii wyborczej, że Jarosław Gowin poprze konkretnego kandydata Solidarnej Polski i pojawiła się propozycja, żeby takie poparcie się dla mnie pojawiło. Z Patrykiem Jakim no, wtedy się nie widziałem. To...
A dzisiaj wstydzi się pan tego, że na jednym zdjęciu z Patrykiem Jakim pan występował, na jednej ulotce wyborczej, plakacie wyborczym?
To znaczy, gdybym był koniunkturalistą, to bym mówił, że to wstyd, hańba i skandal. Wtedy to miało polityczny sens. Teraz wiadomo, że absolutnie drogi Patryka Jakiego i moje no są kompletnie w różnych miejscach.
Czyli teraz lepsze będzie zdjęcie z Kosiniakiem albo z Hołownią dla pana?
<laughs> Myślę, że po prostu moje, moje samodzielne zdjęcie będzie wystarczająco dobre. Zobaczymy, czy w ogóle Stowarzyszenie Młoda Polska będzie startować. To na razie są nasze chęci.
Jeszcze jedno pytanie o jedną ważną osobę w tym momencie na polskiej scenie. Hmm. Pytanie, czy biznesowej, czy może politycznej.
Oho.
Daniel Obajtek. Kojarzy pan człowieka?
Imperator Płocka, Don Orleona, jak mawiają złośliwi.
Pan y, Do prokuratury składał zawiadomienie. Czy mówił pan o tym, że pan złoży zawiadomienie?
Tak, złożyłem.
I co się dzieje z tym zawiadomieniem i o co chodziło w tym zawiadomieniu?
Chodziło o to, że moim zdaniem Daniel Obajtek na początku roku, tak żeby przypomnieć naszym widzom całą sytuację, na początku roku pojawiły się informacje, że mimo różnicy podatkowej Daniel Obajtek nie obniżał cen, mimo że mógł. I celem tego było to, żeby w rok wyborczy PiS nie wchodziło z podwyżkami na polskich stacjach. Złożyłem w związku z tym zawiadomienie do prokuratury.
Coś się dzieje?
Nie dostałem odpowiedzi, to znaczy cały czas czekam na jakieś pismo. Wtedy co prawda podałem adres Biura Krajowego Porozumienia jako adres zwrotny, ale myślę, że koledzy i koleżanki na pewno daliby mi cały czas znać, jakby jakieś pismo do mnie trafiło, także czekam. Wiem, że jeden z dziennikarzy dopytywał w prokuraturze, muszę go spytać, czy, czy może się czegoś dowiedział.
A jak, jak pan zareaguje na tę informację? Daniel Obajtek został wybrany, no to kilkanaście godzin temu na kolejną kadencję w Orlenie. No to chyba się sprawdza, skoro go wybrali znów.
Nie no, żadnego zaskoczenia. No akurat ja Daniela Obajtka muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem jego szczerości. To znaczy on mówi wprost, że jest menadżerem związanym z PiS-em i on realizuje program PiSu i dla niego jednak ten interes partyjny jest ważniejszy niż interes państwowy. W tym akurat jest autentyczny, bo widać to po jego ruchach i po tym, jaki jest skład wszystkich spółek orlenowskich, których jest kilkadziesiąt, że tam politycy PiSu zasiadają. No ale jest to facet, który jest po prostu, służy konkretnemu środowisku politycznemu i sam przyznaje, interes partyjny ważniejszy niż, ważniejszy niż interes państwowy.
I ostatnie pytanie, proszę o naprawdę krótką odpowiedź.
Okej.
Jeszcze jedno nazwisko, Rafał Trzaskowski. Ostatnio w stanie wyjątkowym Andrzej Stankiewicz i Kamil Dziubka mówili o tym, że on być może zastąpi Donalda Tuska na ostatniej prostej. Pisaliśmy też w Onecie dwa dni temu, że PiS szykuje no, całą serię różnych rzeczy, na które będzie chciało złapać, duży cudzysłów, Rafała Trzaskowskiego przy pomocy między innymi prokuratury. Dlaczego Trzaskowski jest tak groźny dla PiSu?
Dlatego, że to jest polityk, który był w stanie dziesięć milionów głosów zdobyć. To jednak jest imponujący wynik i PiS zdaje sobie sprawę z tego, że Rafał Trzaskowski jest mniej, mniej kandydatem z mniejszym elektoratem negatywnym niż Donald Tusk. To pokazują akurat.
Czyli jest groźniejszy niż Tusk dla PiSu?
Może być groźniejszy niż Tusk, a PiS bardzo się boi wszystkich polityków opozycji, którzy mogą mu zaszkodzić. Jeżeli Trzaskowski robi dziesięć milionów głosów w wyborach prezydenckich, co jest gigantycznym wynikiem, to zdają sobie sprawę z tego, że również może osiągnąć fenomenalny wynik w wyborach parlamentarnych. Tego PiS się boi.
Jan Strzeżek, którego być może w tych wyborach parlamentarnych zobaczymy na liście P S L u i Polski dwa tysiące pięćdziesiąt.
Być... Panie...
Być może, powiedziałem. Stawiam trzy kropki.
Ale to możemy... O, o być może możemy o każdej liście mówić, bo to być może, być może.
No, na liście Lewicy pana bym sobie raczej nie wyobrażał.
Ja, ja też sobie bym nie wyobrażał siebie.
Dobrego, spokojnego dnia dla pana.
Kłaniam się nisko Państwu życzę.
Państwu jeszcze nie życzę spokojnego weekendu, bo jeszcze spotkamy się dziś wyjątkowo o godzinie trzynastej w programie Onet Opinie. Będę rozmawiał z paną, z panią posłanką Joanną Muchą. Polecam się godzina trzynasta. Teraz wracamy do Łukasza Kadziewicza i do części mobilnej.